Cześć wszystkim!
Siema! Jesteśmy dzisiaj znowu w salonie w Katowicach. Dawno nas nie było. Wracamy, bo jest zimno. Chcemy Wam pokazać, jak uchronić się przed kaszlem, katarem, jeżdżąc dalej na motocyklu, czyli jak się nie przeziębić.
To ja się zamknę.
Wiesz jak?
Musi być ciepło <laughs> i bezpiecznie.
Tu jest termoregulator ciała, nie? Gdzieś tutaj się podobno znajduje, więc tu tą okolicę musimy chronić. I zaraz Wam pokażę, co możemy zrobić dla Was. Z naszych produktów oczywiście, które są dostępne u nas w naszej całej sieci i pewnie w każdym naszym salonie w Polsce. Możemy zacząć, tak jak tutaj już Ada bierze, od zwykłych chust, tak? Możesz ściągnąć śmiało. Chusty są oczywiście różne, są bawełniane. <laughs>
No właśnie.
No. Są to chusty typu komin. Ktoś wie, co to jest komin? Ja.
Na dachu, na dachu!
<laughs> Z komina można zrobić wiele rzeczy. Ada, coś pokażesz?
Czekajcie, mogę zrobić gumkę do włosów, to niekoniecznie już mam.
No, ale zobaczcie, tu jest taki mniej więcej skrót. Można zrobić właśnie gumkę do włosów, można sobie zakleić tutaj brodę, można zrobić kominiarkę, o tutaj, no, jakąś tam ozdobę, o, jest czapka.
I mam czapkę, zimno mi w głowę, ściągam kask.
Jest to chusta bawełniana, jest to lżejsza, czyli gdzieś tam jednak nie na takie zimne dni jak są teraz, ale też coś jednak chroni. Nie jeździcie z gołymi szyjami.
Pokaż zresztą na tobie, o tak, do góry.
Mam teraz właśnie na sobie bafa, lubię bafy. Proszę bardzo, jestem zakryta, możemy działać dalej. <laughs> To są chusty zwykłe. Tu jest oczywiście też bafik z polarem.
Druga wersja.
Jak go ściągniesz, pokaż, jak on wygląda. Z jednej strony tak, jest bardzo długi, zobaczcie, tu mamy polarek, czyli jest naprawdę taki bardzo cieplutki.
Dłuższy.
No a tu jest materiał oczywiście do wywinięcia, do zrobienia chusty, kominiarki, wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego po trochu. Idzie z nich zrobić naprawdę dużo rzeczy. Na bafie też jest rozpiska, o zobaczcie, ładniejsza.
Ładniejszy.
Idzie z nimi trochę pokombinować. No i ten polarek. Polarek jest fajny, przepuszcza powietrze, czyli gdzieś tam będzie leciało tutaj chłodne, ale jednak będzie trochę go ogrzewać przez ten polarek, nie? Wiadomo, że najcieplejszymi rzeczami pod kaskiem, jak już jest tak bardzo zimno, są kominiarki i różnego typu z windstoperem, kołnierze bądź ochraniacze na twarz. Kominiarka z body dry'a, z jonami srebra, taka termoaktywna. Jak się spocisz, to podobno nie śmierdzi. Szybko się nie rozciąga.
Racja.
Załóż, proszę.
Uhu.
I naprawdę bardzo ciepło.
Dajcie mi chwilę.
Ada się was wstydzi, ubiera gdzie indziej. <laughs> O, jest. Fajnie, bo długi kołnierz, dokładnie.
Jeden plus, długi kołnierz.
Można z nim zrobić wszystko.
O. Pod kurteczkę.
Proszę.
Proszę dla was, tak.
Zobaczcie, jak wygląda. Dookoła, pięknie. Długi kołnierz, kominiarka termoaktywna, naprawdę ciepła, więc śmiało można teraz w niej jeździć. Później oczywiście mamy no wszystkie kominiarki takie bawełniane. One wyglądają dokładnie tak samo. Są w różnych kolorach, białe, czarne, czerwone, no i białe.
<laughs> Białe.
Niebieskich nie mamy.
Szkoda.
Szkoda. Mogą być też kominiarki z wyciętymi oczami. Pokaż, jak to wygląda, załóż. Tylko ta akurat jest jedwabna, więc nie na taką pogodę, jak mamy już teraz, tylko gdzieś tam w cieplejsze dni.
Okej.
Trafisz z oczami?
Poczekaj, to nie takie proste.
Ej, gdzieś mam pistolet, może wejdziesz do banku obok.
Nie mów tak nawet. No ona już jest krótsza na szyi w ogóle.
Krótsza, pokaż się.
Proszę was bardzo, czekajcie. O.
Ale też by cię coś ochroniła, tylko tak jak mówię, jedwabna, więc ona nie będzie aż taka ciepła. Fajny manekin. <laughs> Zaczynamy od tych cieplejszych rzeczy. Mamy tutaj taki kołnierz. Zobaczcie. Od środka jest bardzo miły w dotyku, to jest polarek. Z zewnętrznej strony jest windstopper, czyli ten wiatr już nam się nie przepuści. Zdejmiesz bluzę?
Zdejmę specjalnie dla was.
Zdejmiesz koszulkę? <laughs> Nie, widzę, że nie.
<laughs> Za zimno.
Zakładamy kołnierz, pokaż, jak się wyglądasz. Jak się wyglądasz.
Do tyłu.
To do przodu.
Au.
Oczywiście kołnierze są różnego rodzaju, rozmiaru, więc można dopasować.
Oddaj mi włosy.
Pokaż, zobacz.
O, jest zasłonięta.
Szyja jest chroniona, tak? Szyja jest chroniona, wiadomo, że gdzieś tam pod kaskiem to też może jednak przepuszczać, bo on nie jest aż tak wysoki. Wszystko zależy od tego, jakie kurtki macie i jak głęboko wam wchodzi wasz kask, jak jest on tutaj uformowany, nie?
Ale już mi miło. <laughs>
Ale ciepło. Tu jej będzie wiało i będzie ok, nie? Ściągamy. Teraz trudniejsza wersja.
A dobry rozmiar wzięłaś?
Ja mam zawsze dobre rozmiary. Może być. To już nie ma rzepów. To jest taka maska a la filcowa, <clears throat> ale bardzo miękka, z małymi kropeczkami, tak żeby mogła dziewczyna oddychać. I też kołnierz z windstopperem. Już tylko naciągamy, nie? Przeciskaj, przeciskaj. Dajesz radę? Jeee!
To był mój kucyk.
Poczeszesz się później.
Dobra, proszę. I zobaczcie, on jest teraz już mega wysoko, tak? Czyli kask nakładacie, jak Wam dobrze dobierzecie rozmiar, to ten kask schodzi tu, kominiarka dalej, ten kołnierz się trzymie i zobaczcie, obróć się do końca. Wszędzie tu wiatr, macie spokój, nie? Czasami może się tak zdarzyć, że ono się będzie schodzić w dół, dlatego trzeba dobrze dobrać rozmiar do swojego kasku.
Ale tak też może być.
Może być, można też sobie zwinąć, tak jak się nie potrzebuje, oczywiście bez metki. I tak też da radę jeździć, nie? Ciekawe, czy ściągniesz.
Czekajcie.
<laughs> Ostatnia wersja to jest kominiarka połączona z windstoperem. I to bardzo dużym windstoperem. Ada się męczy. Tak, żeby nigdzie, nigdzie nam nie wlatywało, a mimo tego jak zakładamy kask, żeby ona nam nie schodziła w dół, czyli tak jak ten kołnierz. I teraz tak, kominiarka tutaj jest fajna, bawełniana i od bardzo wysokiego zaczyna się ten windstopper, aż biegnie nam do samego końca głowy, co zaraz zobaczycie.
Wróciłam.
Też wciągana, proszę bardzo.
To już będzie lepiej.
Będzie lepiej. O, naciągnij se.
No to już troszeczkę też rozmiarowe są, nie?
Chyba nie. <laughs>
Nie, one są rozmiarowe.
Znaczy się tak, ale ja ci dam duży.
No.
Zapraszam. No i zobaczcie, tu jest bawełna, ona się kończy tu, odtąd już macie windstopper, czyli powietrze wam nie ma szans tu wpaść. Obróć się do... O tak, zobaczcie. Windstopper aż biegnie tu po sam czubek, czyli nawet jakby ten wiatr gdzieś wam wchodził pod kaski bardziej wycięte, to tu spoko, nie ma problemu, jest windstopper. Wyglądasz teraz jak panie, które się do nas przeprowadzają z dalekiego wschodu, zachodu. <laughs> Więc pamiętajcie, aby nie być chorym, bo teraz już takie temperatury, co drugi tu klient wchodzący, niestety siorka w nos, kaszle. Nie chorujcie, dbajcie o swoje zdrowie, wpadajcie do Motoakcesoria po gadżety, na pewno dobierzemy Wam bardzo dobre rozmiary.
<laughs> Dokładnie.
Cześć!
Cześć.